Hejka, tutaj Ami z zającami. Dzisiaj, widzowie, żeby nie było, nie zostawię wam linka do tej gry, ale proszę bardzo, taka jest ta gra właśnie. Gramy sobie dzisiaj w taką grę House Party Tycoon. No to co, wchodzimy. I przed chwilą nagrywałam superową grę, która pomaga, wiecie. Zresztą przekonacie się na moim kanale. Nie będę wam spoilerować. To jest best friend? No dobra, niech będzie. To jest moja best friend. Okej. A jak nie mieć samouczka? No, światło. Ja nienawidzę grać po ciemku, widzowie, słuchajcie. Jakbyście kiedyś tworzyli o mnie quiz czy coś, to nienawidzę grać po ciemku, po prostu. Jezus, ona... Jaki party time? Gdzie ona łazi? Okej. Tam nawet jakieś auto stoi, no nie wierzę. A tu jest checkpoint. W ogóle ta gra mi coś przypomina, ale nie będę o tym, o tej grze wspominała na razie. Yy, bo raczej w nią nie zagram, nie, w sensie na, yy, wiecie, że wam nie pokażę, bo ja już tam mam wybudowane dużo, ale przynajmniej tą grą się nacieszcie. Czekajcie, chyba że ja wam to nagrałam. Tak, ja wam to chyba tamtą grę nagrałam, tylko na Ami z zającami po prostu. No. Tam jest light. Tam jest light. Słuchajcie, tam jest... Aha. No to ja chcę light za dziewięćset pięćdziesiąt, a mam sto siedemdziesiąt dziewięć. Świetnie. Jestem wielka. Nie no, a tu... No nie ma kupionych Windows. Design... Aha. Coraz drożej tu bym powiedziała. Sofa sto dwadzieścia. Taka sofa, okej. Spoko, spoko. Na razie w takim razie light nie muszę robić. A wiecie co, ja czasem, żeby sobie urozmaicić grę, robię sobie takie coś, że co, co jakiś czas jest niby apokalipsa zombie. Czekajcie, nagrywać to dobra. Y, że jest co jakiś czas taka apokalipsa zombie, albo że niby deszcz pada. I myślę, że w tej grze też tak zrobimy, bo ja tak robię na tajkunach, bo no na przykład patrzcie, nie mam wszystkich zrobionych ścian, to mi zombie włażą. Albo wiecie, że muszę uratować ludzi, no nie? Więc...
O, kolejny.
How are you? Hey boss, how's it going?
Wow.
How are you?
Kolejny przyjaciel. Chyba. Taka droga roślinka. Okej, idziemy do bankomatu. Ej, to ja nagrywam trzy minuty, a już tyle wybudowałam? Jesus Christ. Ale mam dużo. Czy wy to widzieliście? Jak ja mam dużo? Light dziewięćset pięćdziesiąt. Za niedługo, słuchajcie, widziałam niby, że w prognozie pogody widziałam, że za niedługo będzie deszcz padał, a może nawet będzie burza. A może nawet grad. Więc trzeba się zabezpieczyć, słuchajcie. Glass. Nie, na razie to niepotrzebne. To jest bardzo potrzebne, bardzo wręcz bym powiedziała. Szkoda, że tu nie da się zrobić takie coś, że staję na to i jakby trochę mi, wiecie, całą moją kasę, którą mam tam, daje mi i do tamtego, wiecie, do tego, co ja mam kupić, a resztę wiecie. Yy, Okej. Okay. Nie, na razie to jest niepotrzebne, ale chcę to kupić i tak. Aha, to ona jest. Please. Wow. Nie wiem za bardzo, o co chodzi tutaj z tymi ludźmi.
Hey boss, how's it going? How are you?
Aha, czyli ja zdobywam na tym pieniądze, jak z nimi ten.
Hey boss, how's it going?
Okej.
Hey boss, how's it going?
I tak mało to. To jest, bym powiedziała. Ale wiecie co? Nie będzie mi to tutaj zawadzało, słuchajcie. Nie, ej, czemu mam coraz więcej aut? Aha, to jest chyba tamtych tych, wiecie. Tam jest dwieście czterysta, więc może mi się uzbiera. A ile mam na sekundę? Nie wiem, nie widzę. Co to jest?
Oh my god. Nie gadajcie. Ej, ta gra mi... No nie, no przecież to jest identyko gra jak tamta, co gram na mi z zajęcami po prostu. O wow, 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 wow. I dobra. I dobra widzowie, ja już przyjechałam tutaj i troszkę nazbierałam kasy od tych ludzi. Ale nic nie budowałam i za niedługo... O Jezu, coś zaczyna lać. Wy tego nie widzicie, ale niby, że leje. No super, co ja kupiłam? Dobra. Nie wiem, czy się mam jak za bardzo schronić. Okej. Tak się nie mam jak schronić. O, o. O, o. O, o. Muszę zrobić reset charakter. O, ja cię ile kasy. Dobra, więc wejdziemy szybko tędy, bo leje. Strasznie leje. Okej. Więc jak coś, to tutaj się schronię. O, wow.
Boss, more cars are coming soon.
Robuxy to nie.
Boss, more cars are coming soon.
Nadal leje, ale już mniej. O, wow. Okej, słuchajcie, już przestało padać. Więc dobrze.
Hey boss, how's it going? How are you?
Okej, widzowie. Już jest wieczór, więc trzeba powoli, mm, słuchajcie, po prostu iść spać albo się schronić. Ale muszę, muszę nazbierać hajsu. Bo ja przez tą noc muszę budować. Bo teraz jest y, chyba apokalipsa zombie. A to też nie za dobrze.
How are you? Hey boss, how's it going?
Zamknijcie się drzwi, jacie.
Aha. Okej, to jeszcze mogę kupić. Tego już nie. Dobra, teraz szybko, czy tędy się da przejść? Nie. Ym, aha, i jak coś, to niby te drzwi są zamknięte. Bo chyba nie mam jak ich zamknąć. Czy... Chcę światło, światło. Ale wiecie, co jest dziwne? Że mi się ta głowa tak rusza. Y, dobra, więc teraz wydaje mi się, że mam kasę. A w razie czego to będę od nich brać.
How are you?
Hej, hej, hej.
Boss, more cars are coming soon. How are you?
Ty, ej, a może... A może... Y, na przykład te dziewczyny, co tu siedzą, to może to są normalnie gracze?
Hey boss, how's it going?
Ale mega. Co? Co jest? dziewięćdziesiąt dziewięć robuxów.
Dobra widzowie, teraz tak. Ja wybudowałam tutaj nowe neony, tutaj balkon, bo już nie ma apokalipsy zombie. I sorki, że chwilę się od- nie odzywałam, ale no yy, po prostu się nie odzywałam. Czekajcie, bo czy jest coś za pięćset? Chyba nie mam. Nie ma niestety. Więc idziemy do bankomatu. W ogóle patrzcie. Tutaj można kupić Ronaldo. Wiecie, kto to jest, nie? Ym, na samym środku.
I am named after the best players.
Słuchajcie, powiem wam, że podoba mi się ta gra. Już myślałam, że nagrywam jakieś trzydzieści minut, ale na szczęście nie. Czy ja dam radę coś wybudować na górze? Nie, na razie chyba nie. Poważnie, taki obrazek. Cały czas trzeba chodzić do bankomatu. Cały czas trzeba łazić.
I am named after the best players.
Hey boss, how's it going? How are you?
O matko, jaka tania rzecz! Jezus, oh my god.
Yy, dobra. W ogóle przez sekundę zapomniałam, że nagrywam, ale to trudno już. Mhm. Więc teraz muszę jak najszybciej wybudować cały dół. O nie no. Wiecie co, widzowie? Ja myślę, że chyba już będę kończyła ten odcinek. Bo, no popatrzcie. Nie wygląda to ładnie? Wydaje mi się, że będę już kończyć. To co? Subskrybujcie mój kanał, dawajcie łapki w górę, wpadajcie na mój główny kanał Ami z Zającami. No i co? Widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa!